Natalia 3 fakultety skończyła. Proszę bardzo. Jest w miarę samodzielna. Zresztą ona chodziła sama już jak do podstawówki. Natalia to jest trzecie nasze dziecko, najmłodsze. Dwoje starszych wyszło z domu. Ma 38 lat, to już dużo. Jak urodziła się, to całe nasze życie skupiło się na niej. Ma stwierdzony zespół Downa. Od początku chodziła do normalnego przedszkola, a po przedszkolu poszła do szkoły podstawowej, do specjalnej. Tam skończyła 8 klas. Natalia 3 fakultety skończyła. Proszę bardzo. Jest robotnik terenów zielonych, skończony. Szwacz, hafciarz, skończony. I jest tutaj koszykarz, plecionkarz, skończony. W tej chwili jesteśmy na emeryturze. Ale jak pracowaliśmy, jak ona się nam urodziła, to żeśmy pracowali w łączności i tak swoje dyżury, w dyżurach układaliśmy sobie pracę, żeby jedno z nas było w domu. Jemy śniadanie, to pijemy kawę razem, tak, razem oczywiście. I ona idzie, ona chodzi sama. Zresztą ona chodziła sama już jak do podstawówki. I wychodziła sama z domu, także myśmy szli do pracy wcześniej trochę, jak ona, a jak na 8 to zamykała mieszkanie i wychodziła, także jest w miarę samodzielna. Z psychologami byliśmy na ty, trzeba zwrócić się. Myśmy ją zaczęli rehabilitować, jak ona miała 3 miesiące. Przez 8-9 razy jeździliśmy na takie szkolenia, gdzie tam szkolono ją, co jest z nią, a potem mówią, dzieci takie trzeba było uśpić, a potem nas uczono. Bo przecież człowiek jak dowie się, że tak się ułożyło, to jest załamany. To z nami psycholog, psychiatra, tyle razy już na końcu to mówiłam, że ja już wiem wszystko, mogę sama <laughs> wykładać. Wtedy to musiała być cała rodzina, bo jak myśmy jechali, to te starsze dzieci musiały być z nami. I były tak, musiały iść z nami na te wszystkie zabawy, żeby nie było Żeby nie była odrzucona przez starsze, bo czasem, a teraz słyszę, jak byłam kilka razy, że te starsze dzieci, starsza młodzież po prostu zamykają przed nią drzwi, opowiadają matki, że przed takim dzieckiem zamykają drzwi, nie wpuszczają. Do tego nie można dopuścić.
Życie pisze różne scenariusze. Często nie mamy wpływu na to, co nas spotyka. Tak właśnie jest z niepełnosprawnością. Dotknąć może każdego, niezależnie od płci czy zasobności portfela. Jednak każdy ma prawo do sięgania po swoje marzenia.
Myślę, że moment, kiedy okazuje się, że mamy do czynienia z dzieckiem, które rozwija się nieprawidłowo, nawet jeszcze bez orzeczenia niepełnosprawności, jest momentem szalenie trudnym dla całej rodziny, a szczególnie dla matki, dla ojca.
Otoczenie nie wie, jak się zachować. Może często z tego to wynika, że patrząc na osobę niepełnosprawną, są ciekawi tego, ale nie wiedząc za bardzo, z czym to się wiąże, jak zareagować, dają poczucie takiego dyskomfortu właśnie tej mamie albo opiekunowi, który przebywa, który opiekuje się właśnie taką osobą niepełnosprawną.
Rodzina taka musi być natychmiast objęta opieką i to opieką taką bardzo kompleksową, bo z jednej strony musi być tutaj pomoc psychologa, który w jakiś sposób wesprze rodzinę, wskaże oczywiście mocne strony dziecka.
Rodzice czy opiekunowie sami chcą, jakby w trakcie już całej tej rehabilitacji, dowiadując się, że mogą jeszcze to i z takiej pomocy skorzystać, tak jakby wtedy czują się, że aha, rzeczywiście uzyskali pomoc, na jaką liczyli i będą mieli wsparcie w przyszłości. Często nie wiedzą, z czym to będzie się wiązało, jak będzie wyglądała ta cała rehabilitacja. Dopiero w trakcie, po kilku latach, po kilku miesiącach dowiadują się, że będzie to wyglądało tak, a nie inaczej. I nawet jeżeli na początku nie do końca godzili się z tym, że jest to dziecko niepełnosprawne albo nie wiedzieli, jak to będzie wyglądało, no to uświadamiają to sobie i po prostu robią dla tego dziecka wszystko, co mogą, wszystko, co jest możliwe, żeby miało normalne życie, żeby po prostu dać mu to, czego potrzebuje.
Pomóż osobom niepełnosprawnym czerpać z życia jak najwięcej. Wejdź na poznaj.tęcza.org.pl. Poznaj, zrozum, zaakceptuj. Kampania informacyjna na rzecz integracji osób niepełnosprawnych i przeciwdziałaniu ich dyskryminacji finansowana jest ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przekazanych za pośrednictwem Województwa Zachodniopomorskiego.